Wzywam do zaprzestania odpalania materiałów pirotechnicznych.
Witam w kolejnym podsumowaniu miesiąca, a dokładnie w tym wypadku dwóch miesięcy, bo w lipcu i w sierpniu trochę się działo, przede wszystkim premiery przede wszystkim z klubów top 5 czy Ekstraklasy. Pewnie widzieliście, jak już mówiłem przy ostatniej okazji, troszkę zmieniamy formułę, a więc będą to troszkę mniej oczywiste newsy, newsy powiedzmy bardziej z głębi biznesu koszulkowego, newsy, które po prostu mogły Was ominąć. Lato, dużo się dzieje, u mnie również, nie zawsze był też czas na nagrywanie odcinków, więc dzisiaj taki troszkę zbiorczy, wakacyjny odcinek. Trochę nowości, mam nadzieję, będzie wkrótce na kanale, a ja jeszcze nie byłem też na urlopie, to jest najlepsze. No ale dobra, koniec tego gadania, zaczynamy. Wszystko to, co mogło Was ominąć w lipcu i w sierpniu 2024 na kanale Football Shirts Fanatic. Dymy w Rzymie. Roma wypuściła dres. Nie byłoby w tym nic specjalnie szczególnego, gdyby nie fakt, że dres wypuszczony przez klub zawiera poza ich zwyczajowym bordowym kolorem, także jakimś beżowym, złotym, również kolor bardzo problematyczny dla AS Romy, a więc błękitny. To wszczął larum, jak to zazwyczaj w takich wypadkach bywa, byli to kibice. Kibice, którzy po prostu nie chcieli żadnych gadżetów, żadnych ubrań klubowych w kolorze największego rywala, lokalnego rywala, a więc Lazio. Właściciele Dani Ryan Fradkin zdecydowali się przedsięwziąć natychmiastowe ruchy, zdecydowali się na wycofanie feralnego produktu, no i wyciągnięcie konsekwencji od człowieka, który odpowiada za asortyment klubowy, a człowiekiem, który był za to odpowiedzialny, był Michael Wandel. Tutaj muszę użyć ściągawki. W Romie jest on Chief Commercial and Brand Officer. Jak sam pracownik klubu mówi, błękitny kolor był nawiązaniem do jednego z murali znajdujących się w Rzymie. Często słyszę i czytam opinie, że generalnie dla klubów lepiej by było, gdyby zakotwiczyły się, zahaczyły, podpisały umowę z jakimś mniejszym sponsorem technicznym, no bo wtedy rzeczywiście projekty koszulek przede wszystkim meczowych byłyby w pełni dostosowane do potrzeb klubu, do gustów kibiców. Innymi słowy, byłby to w pełni dedykowany produkt. No i trudno czasami nie oprzeć się takiemu wrażeniu, że jest to absolutna racja, biorąc pod uwagę niektóre projekty, chociażby z Włoch. Marka Ezeta, marka włoska, która ubiera szereg klubów w niższych ligach w tym kraju. W tym wypadku akurat Latina Calcio. Wcześniej klub Latina Calcio biegał w strojach Nike, koszulki dedykowane. Dobra, to jeszcze nie jest nic specjalnego, ale jak popatrzymy, co dostała Latina Calcio W zamian, no to tutaj już robi to wrażenie. No przede wszystkim jest to bardzo mocne nawiązanie do czasów starożytnych, starożytnego Rzymu. Jak wiecie albo nie wiecie, starożytny Rzym garściami czerpał z mitologii greckiej. No i tak naprawdę mamy tu właśnie taki bardzo mocno grecko-rzymski wzór, właściwie to wzory, bo mamy koszulki domowe, koszulki wyjazdowe, no i koszulki bramkarskie. Wszystkie w tym bardzo, bardzo efektownym wzorze. I o ile premierami staram się jednak zajmować bardzo sporadycznie, no to tu jednak warto nadmienić tę nowość od marki ezeta. Czy stanie się takim hitem jak koszulki Wenecji? Tego nie wiem, pewnie nie, natomiast no, wygląda to rewelacyjnie.
To nie jedyny taki efektowny projekt marki ezeta, bowiem na oficjalnym sklepie firmy ezeta.it okazuje się, że marka ta robi jeszcze więcej koszulek dla zespołów z niższych lig włoskich, ale są one równie albo jeszcze bardziej efektowne. Cena takiej koszulki to 75 euro.
Newcastle United po najpierw przejęciu większościowych akcji przez panów z Bliskiego Wschodu, po krótkim czasie opuściło Castore, no i wróciło po 14 latach do Adidasa. Niemiecka marka ubierała ekipę St. James's Park przez lat 15 od 95 roku do 2010. No i w 2024, jak już wspominałem, Newcastle wróciło pod skrzydła Adidasa. No i podczas przygotowań przed sezonem Premier League Newcastle przyjechało do siedziby Adidasa, do Niemiec, do Herzogenaurach. Do siedziby głównej Adidasa przyjechali przedstawiciele klubu z Newcastle, co również zostało odnotowane na zdjęciach. No ale co jest najciekawsze w tej całej wizycie? Znalazły się tam koszulki z tego 15-letniego okresu, które były tylko prototypami, a więc modelami wykonanymi w bardzo niewielu sztukach, które były jakąś tam opcją poglądową, pewnie też jednym z wyborów dla Newcastle przy selekcji wzoru meczowego, no właśnie przez te piękne i owocne 15 lat. No i czego tam nie ma? Mamy tam koszulki i z lat 90., i z wczesnych lat 2000, również z drugiej połowy lat tak zwanych zerosów. No i ja muszę powiedzieć, że mamy tam i lepsze projekty, i gorsze projekty, bardzo różne kolory, które się pojawiają na strojach wyjazdowych, od klasycznych czarnych przez bordowo-czarne, kończąc na miksie granatu i pomarańczy. Także, co ciekawe, znalazł się tam klasyczny pasiak Newcastle z sezonu 2010-11.
Co jest bardzo ciekawe, że już od sezonu 10-11 Newcastle przeszło do Pumy, więc mogliśmy się przekonać na tym zdjęciu, jak wyglądałyby koszulki Srok, gdyby klub z Newcastle nie przeszedł do konkurencji. Ciąg dalszy aferek, tym razem wątek ukraiński, ukraińsko, portugalsko, hiszpańsko, nawet nigeryjski. Vorskla Połtawa ostatnio opublikowała na swoich social mediach projekty nowych koszulek meczowych. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że klub, który biega w koszulkach Nike, pokazał projekty nowych strojów meczowych, które wyglądają 1 do 1, tak jak najnowszy wzór Sportingu, klubu ze stolicy Portugalii. I to jest domowy wzór, natomiast wyjazdowy wygląda 1 do 1 jak nowe koszulki wyjazdowe Atletico. Całe to zamieszanie rozpoczęło się oddolnie, od tego, że kibice Sportingu dojrzeli feralny post Worskły Połtawy w social mediach, na Instagramie czy gdzieś tam indziej. No i bardzo szybko skargi trafiły do samego klubu, gdyż miał to być wzór specjalny na jubileusz, który miał być tylko i wyłącznie unikalny dla Sportingu, a tak się jakimś cudem nie stało. Atletico chyba jeszcze nie próbuje wyciągać konsekwencji, natomiast zaraz po tym, jak zrobiło się o całej aferze głośno, posty zniknęły z social mediów ukraińskiego klubu, który to nie pierwszy raz, brzydko mówiąc, wzór koszulek meczowych od kogoś innego, no bo w jednym z poprzednich sezonów piłkarze z Połtawy biegali 1 do 1 w tym, w czym biegała reprezentacja Nigeria, więc bardzo ciekawy jest to przypadek, no bo pierwsza rzecz, jak można być tak bezczelnym, druga rzecz, skąd Ukraińcy weszli w posiadanie koszulek, no chociażby tych Sportingu, ale również tych Atletico, czy również tych nigeryjskich. To jest bardzo dobre pytanie. Czy odbyło się to jakąś drogą półoficjalną, że jakiś, nie wiem, transport został przejęty, czy może jednak jakaś fabryka w Chinach użyczyła wzorów, czy może jeszcze jakiś inny powód. Natomiast no, sprawa jest przekomiczna, sprawa, która jest nadal w toku. Natomiast wiemy, że najprawdopodobniej piłkarze Worskły w tych koszulkach Sportingu ze swoim własnym herbem biegać nie będą. Kłopoty marki Castore, o której głośno było już w zeszłym sezonie, kiedy okazało się, że koszulki tego producenta nie dowożą, że tak się wyrażę, w sposób technologiczny, w sposób praktyczny, dlatego że bardzo mocno koszulki marki Castore nasiąkały wodą, chociażby było widać to przy okazji meczów Aston Villi w Lidze Europy. Aston Villa, która również przyjechała do Warszawy, żeby grać swój mecz z Legią. Tym razem Castore jest bliskie utraty kontraktu z kolejnym klubem z dosyć wysokiej półki, no bo jednak z mistrzem Niemiec, a więc z Bayerem 04 Leverkusen. O co chodzi? Chodzi o to, że po zdobyciu Mistrzostwa Niemiec przez ekipę z Leverkusen kibice rzucili się na nowe koszulki. Jaki jest problem? Problem jest taki, że tych koszulek po prostu było za mało. Są bardzo duże trudności w dostawie od Castore do Leverkusen i w związku z czym klub z Niemiec, mistrz Niemiec, może przedterminowo rozwiązać kontrakt. Jak to często bywa, gdy coś takiego zaczyna wychodzić, no to w kolejce już ustawiają się kolejni potencjalni kontrahenci. Na razie na czele są dwie firmy. Na pierwszym miejscu jest New Balance, natomiast na drugim, zaraz za New Balance, mamy Adidas. Gdyby to był Adidas, no to byłby to wielki powrót po kilku ładnych latach trzech pasków do Leverkusen. Zresztą pamiętamy, że Bayer chociażby w finale Ligi Mistrzów z Realem grał właśnie w strojach Adidasa. Igrzyska Olimpijskie w Paryżu już za nami, natomiast ja mam dla Was dosyć sporą ciekawostkę, jeśli chodzi o koszulki piłkarskie. Zresztą poświęciłem jeden cały dosyć duży odcinek zagadnieniu koszulek piłkarskich na Igrzyskach Olimpijskich, natomiast jak też powszechnie wiadomo, nie gra w nich reprezentacja Wielkiej Brytanii i o ile u kobiet udało się gdzieś znaleźć nić porozumienia i reprezentacja Wielkiej Brytanii ma szansę grać w turnieju kobiet, co w skrócie jest uzależnione od wyników sportowych najlepszej brytyjskiej reprezentacji, którą zazwyczaj jest Anglia. Tak w przypadku mężczyzn od 2012 roku nie mamy w ogóle mowy nawet o jakiejkolwiek szansie tego, żeby Team GB był reprezentowany w turnieju męskim piłkarskim, no bo jednak w Londynie Brytyjczycy dostali swoje miejsce jako gospodarz. Od tamtej pory już reprezentacji Wielkiej Brytanii w męskim turnieju piłki nożnej nie było, ale mimo to i tak wypuszczona została przez głównego sponsora Komitetu Olimpijskiego Wielkiej Brytanii koszulka piłkarska Team GB. Jest to ciekawe, tak jak mówiłem, że nie było najmniejszej szansy, żeby reprezentacja brytyjska się tam w ogóle pojawiła. Sama koszulka jest dosyć prosta, bazowana na modelu Tiro 23, tak bardzo udany model z ostatniego mundialu. Nie jest właśnie to ta najnowsza odsłona flagowego modelu, to nie jest Condivo 24, tylko ten troszkę wcześniejszy, w mojej opinii dużo bardziej udany, tak naprawdę jedna z najlepszych templatek Adidasa w ostatnich latach. No, zdjęcia możecie sobie zobaczyć, możecie sami sobie ocenić, jak to wyglądało. No i co ciekawe, ta koszulka jest w sprzedaży ogólnej, a jej cena to 85 funtów. Czy mało, czy dużo, jak na koszulkę, która nigdy nie została użyta na boisku?
Sami sobie odpowiedzcie. Ciekawostka, jeżeli chodzi o premiery. Premiera dokładnie azjatycka reprezentacji Singapuru i o ile koszulka domowa czerwona no jest bardzo prosta, tutaj za bardzo też nie ma co się nad tym rozwodzić, no to zainteresowanie myślę, że wzbudza koszulka wyjazdowa. Wydaje mi się, że ja gdzieś ten pikselowaty wzór widziałem. Ciekawe gdzie. Już wielokrotnie wcześniej wspominałem o tym, co dzieje się w Związku Urugwajskim Piłki Nożnej odnośnie sponsoringu technicznego. A więc w tym roku skończył się kontrakt, wieloletni kontrakt z Pumą. Przez jakiś czas w turnieju przedolimpijskim reprezentacja Urugwaju grała w strojach tak zwanych in-house, a więc robionych na zamówienie federacji bez żadnego loga. Na tegoroczne Copa America Urugwaj podpisał krótkotrwały kontrakt z Nike, no bo trwający tylko na czas właśnie turnieju panamerykańskiego. Natomiast już po turnieju zostaje rozpisany nowy przetarg, no i czterema markami, jakie są zainteresowane przyszłą współpracą, wydaje mi się, że już trochę dłuższą współpracą z Federacją Urugwaju jest Puma, jest Nike, Adidas, a także, co ciekawe, hiszpańskie Kelme. Niecodzienny ruch ze strony klubu Sheffield Wednesday, który to po wprowadzeniu nowych koszulek meczowych stara się również czynić kroki ku temu, aby, uwaga, wypraszać wszystkich kibiców, którzy założą podróbkę. Na Footy Headlines mamy porównanie wersji oryginalnej i wersji podrobionej. One się troszkę różnią. No i teraz pytanie, jak wprowadzić taki przepis w życie? Czy będzie ktoś, kto będzie wyłapywał po prostu kibiców w podrobionych koszulkach? No bo ci kibice będą wyprowadzani przez <laughs> ochronę ze stadionu. Z jednej strony, z mojej perspektywy uważam, jest to absolutnie logiczny ruch, no bo jednak ci kibice okradają jednak własny klub, albo przynajmniej nie wspierają go, płacąc tym, którzy te koszulki podrabiają. Z drugiej strony wiemy też, że ceny koszulek są jakie są. Była ostatnio o tym dosyć, nie wiem, czy można to nazwać dyskusją, ale dosyć spora kłótnia na Twitterze odnośnie tego, czy kupować podróbki, czy podróbek nie kupować. Ja osobiście nie kupuję podróbek, natomiast wiemy, tak jak mówiłem, jakie są ceny, no i też daje coś do myślenia fakt, że Anglicy, którzy są no jednak trochę bogatszym społeczeństwem od naszego, nie chcą kupować oryginałów i bardzo chętnie uśmiechają się w kierunku dalekowschodnim. Allsvenskan, a więc najwyższa liga Szwecji. W roku 2024 świętuje stulecie istnienia. No i sierpień jest retro miesiącem. Co się za tym kryje? Ano to, że kluby w porozumieniu z ligą i w porozumieniu z własnymi partnerami technicznymi wypuszczają stroje retro i grają w nich przez właśnie ten jeden miesiąc w wybranych meczach. No i trzeba powiedzieć, że oglądając zdjęcia naprawdę można trafić na przepiękne projekty. Wiemy, że Szwedzi potrafią w retro, niekoniecznie może we współpracy bezpośredniej z własnymi producentami, partnerami technicznymi, co pokazał chociażby przykład OIK, które naprawdę mocno podkręca, można by powiedzieć, odpicowuje sobie bazowe stroje katalogowe od Nike i efekty są oszałamiające. No i cała reszta Szwecji chyba też zdaje się iść w tym kierunku, no bo efekt jest niesamowity, wygląda to kapitalnie. No i teraz pytanie, czy w ślad za Szwedami pójdzie cała reszta lig europejskich, czy nawet pozaeuropejskich, no bo myślę, że takie MLS ma wszelkie narzędzia ku temu, aby tutaj naprawdę zrobić coś bardzo, bardzo mocnego. Podobnie jest chociażby z Japonią, która również ma ogromne chody, no i świetną sprzedaż, jeśli chodzi o koszulki meczowe. Dzięki bardzo za uwagę. Dajcie znać, czy taka forma skondensowana newsów nieoczywistych bardziej Wam odpowiada niż to, co było podczas pierwszych kilku miesięcy trwania tego formatu. Twitter X, Instagram, TikTok. Tam od razu będziecie wiedzieli, że coś nowego wpadło na YouTube'a. Pozdro!